Zadanie piąte. Matura 2020, poziom podstawowy, maj. Zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności jest przedział. No to w takim razie rozwiążmy tą nierówność po prostu. Mamy, wymnażam po kolei każdy nawias. Mamy 3 odjąć 3x ma być większe od 6x odjąć 2 i odjąć 12x. No to w takim razie x. To w takim razie 6 odjąć 12 jest minus 6. Przeniesiemy to na tą stronę, czyli będziemy mieć 6 odjąć 3x ma być większe. Tu już była minus dwójka, no i tą trójkę też przeniesiemy, będziemy mieć minus 3. W takim razie mamy 3x ma być większe od minus 5. X ma być większe po podzieleniu przez 3. X ma być większe od minus 5 trzecich. Ma być większe, no to jak minus 5 trzecich jest tutaj, to jest oś, no to ma być większe, no to ciach, kółeczko puste i szukamy tego przedziału. Od minus 5 trzecich do plus nieskończoności jest odpowiedź A.